Bo i tak ich nie robię ogólnie.
Jesteś impostorem, chuju.
Nigdy nie robię taski, znaczy bardzo rzadko kiedy robię taski.
O, ja zgłosiłem. Nawet kurwa nie wiem kiedy.
Wywóz Ukraińca z kraju.
Yy, ogólnie to Finek biegał ze Space'em.
Co ty... Co ty pierdolisz do mnie?
No, widziałem ciebie i Space'a na O dwa. ogólnie...
Widział ktoś ich jeszcze wtedy?
Jak Space, jak Space robił...
Finek wchodził, Finek wchodził, Finek wchodził do O dwa, jak ja szedłem na, na to co jest niżej, na s...
Ja nawet ciała nie widziałem, Shield.
Co jest niżej, na S.
Space robił weaponsy, a, a Exi nad nim robił chyba download.
No, czyli Finek albo Exi, no albo
No imo tak.
To byłem ja.
Albo self-report.
Ja kurwa nawet nie widziałem ciała, tylko spamowałem R K.
Przyznaję się, że to byłem ja.
Ty, tak?
Tak, to byłem ja.
No i chuj, no i cię wotuję,
No oczywiście, że to kurwa nie ja.
A.
No to masz, to masz
To chyba już nie grasz przez przypadek.
No nie wiem, no ja. Ja. Ale kurwa. Ja Pierdolę.
serio.
Ja skipa dałem, kurwa.
Kurwa, dynię wyrzuciliście.
A kto głosował?
Jake Lee?
Wszyscy naraz. Sianko.
Pexi? Ty,
Od razu mówię, że...
o kurwa, dwa killa poszły, nie było.
ty, przy, ty przybiegłeś od dołu, czy ty już na nim stałeś?
Od razu Ja przybiegłem od dołu, a powiedz mi Finek, czemu jak...
My tak razem w sumie wbiegliśmy, nie?
No tak, powiedz mi czemu jak poszło o dwa, czemu nie wszedłeś do admina, e, wpisać kodu i tak dalej, tylko poszedłeś tam do góry.
No, ja poszedłem na ten górny i go zrobiłem.
A czemu nie zrobiłeś dolnego, jak byłeś już w adminie?
No bo posze- poszedłem na górny z takiego względu, że ktoś już w dolnym był. Pobiegłem na górny, zrobić górny.
I zostało dziesięć sekund, ja biegłem od dołu, żeby właśnie zrobić i...
No i wbiegałem też właśnie, żeby go zrobić, bo już...
No, no, no. I ciało było tego.
A gdzie było ciało?
Finek, kurwa, kutas śmierdzi ci, kurwa, serem.
E, W wejściu do admina.
Co ty...
Jak coś to jest, musimy kogoś zwotować i tak, i dobrze, bo jest dwóch impostorów.
A gdzie stałeś Peksy? Gdzie stałeś Peksy, kurwa?
No Peksy stał idealnie na ciele, jak ja, jak ja wchodziłem do admina.
Nie, kurwa, gdzie stał podczas tego, jak O dwa było wyjebało, że mówiłeś, że Finek poszedł?
E, Biegłem przez kafeterię, kafeterię.
Ale biegłeś, ale nie stałeś na oksygenie.
Nie, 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 nie.
No.
Tylko widziałem Finka właśnie stojącego e, w przejściu obok admina i się dziwiłem, czemu nie poszedł e, kodu wpisywać, tylko...
No... No a dlaczego ty nie poszedłeś zrobić?
Bo miałem bliżej na górę, a myślałem, że ty właśnie pójdziesz do admina, bo stałeś prosto w wejściu.
No to dziwne. No. No a widziałeś mnie chyba u góry, że byłem, nie?
No, dla, ale dlaczego poszedłeś...
Ale Finek, czemu się denerwujesz, kurwa, tak?
Właśnie, dl- dlaczego, dlaczego poszedłeś do
No nie denerwuję się, no bo on stał na ciele.
Pocisz się, pocisz się, pocisz się!
góry? Dlaczego poszedłeś do
No.
No, chyba się spociłeś.
góry?
A wiesz co, trzeba poznać po tym. Tak na początku, jak obsrany. On zawsze obsrany to klika, kurwa.
Po czym? To...
Po klikaniu, kurwa, myszką, kurwa, mała.
Nie, nie, nie.
Nie znam się nie od wczoraj.
Co?
Wypierdalasz, Finek.
Ja...
No.
A jesteście rury jebane.
<laughs> Ale byłeś.
To nie był... To nie... Nie.
No to jak nie byłeś ty, to jest Graczol i Nitro.
Wotę Peksy, kurwa. Uważajcie na Peksiego. Pozdro.
Ale jak jest dwóch, to przegraliśmy jak coś.
No.
Czyli Peksy to nie był, jak Finek mu wykurwił. Bo tam była spina, albo był albo Peksy i Finek, no uważajcie.
Możecie mnie pilnować, no nie.
O, S.
Sprawdzam, czy wszyscy żyją. Nie ma... No to nitro.
Co kurwa nitro?
Trzymaliśmy się z Graczonem cały czas razem.
No ja cały czas z wami chodziłem.
No nie.
<laughs> Ja schodziłem cały czas kurwa z Semisiem i z Peksym, Peksy gdzieś się odłączył, kurwa i nie żyje. A jak się zapalił reaktor, to mówię, wiedziałem kurwa, że ten, wiedziałem, że kurwa już jest jedna, że, że ktoś już padł i mówię, ciekawe jak to kurwa. Znaczy ciekawe jak to. Albo nitro, albo Peksy.
Czyli dlatego Finek nie wyjebał nitra.
No. Mówiłem, on się stresował kurwa jak chuj, na bank był drugim. Jak to był drugim? Finek, nie?
No ja bym, kurwa.
O, było
No, a wiesz co cię sprzedał najbardziej? Najbardziej, tak?
A. Ale serio to było to słychać?
To, i, i ten głosach. No.
No.
Ja mi się, mikro, mi się mikrofon nie ten chyba nie zmutował, bo nie wiem.
To, jak się stresujesz, to klikasz, kurwa.
Ale wy Peksiego kurwa czterdzieści sekund szukaliście. Jak zabiłem na początku rundy.
My go nie szukaliśmy, my biegaliśmy razem.
My go nie szukaliśmy, tylko po prostu gdzieś spierdoli, to mamy go w chuju, po prostu stwierdziliśmy, że ten. Jakby zostało dwóch impostorów, tośmy byli w cipie, tośmy wtedy przegrali.
No.
Jakby został jeden, kurwa, czyli musiał być jeden, a jak biegaliśmy w dwójkę i nas ktoś pierdoli, kurwa. I w końcu byśmy go, wiesz, no, nie było go nigdzie, no to było wiadomo wtedy.
No już mia- ja czekałem na cooldown, żeby zabić i mogłem zabić, tylko nie byłem pewien, z- zapomniałem ile jest ten, bo myślałem, że dziesięć osób i liczyłem, że jeszcze dwie osoby muszę zabić.
Dałem short taska jednego mniej.
To co, laścik?
No.
No, laścik.
Jak sami szedłeś obok admina, jak przychodziłeś, żeby iść do reaktora, to już wtedy leżał Pexi, nie?
A.
Mogłeś go zauważyć, już szedł back.
Księcia kapoty. Lewy ten. Lewy dolny. Tam tylko elektryka na lewo.
Dobra, Finek to to nie był, Wargorek to nie był, Space nie był, Sandra nie była.
To ja.
Jestem w stu procentach pewien.
Peksy, gdzie byłeś?
Ja byłem w reaktorze, robiłem numerki.
No to
Peksy albo Nitro self-report.
To pod reaktorem.
Bo Exi był w elektryku, kurwa, ze mną i wyszedł z elektryka i...
Ja mijałem, z, ja się mijałem z, z kurwa, z sześcioma osobami się mijaliśmy w storage'u.
No to Pexi, no.
Ze mną się minąłeś w storage'u i od razu poleciałeś tam w lewo.
Nie no, ja byłem w reaktorze, robiłem te numerki, no to...
Zajebałeś przed wejściem do reaktora.
Peksy, tak?
Ładnie, ładnie to tak tego? Kolegę z klanu?
Albo Nitro self-report, pamiętajcie.
Jakiego kolegę z klanu?
No jak jego zabić, kurwa, z zimną krwią?
A chciał sobie zagrać laścika Tomek.
Nie zabiłem go, nie zabiłem.
Nie zabiłeś Tomka?
Nie.
Dobra.
Ja kurwa...
Jakoś ci kurwa nie wierzę, no.
Ufam ci, Pexi.
Nie, ja nie miałbym psychy go zabić, ja się go boję.
No, prze przekonałeś mnie, Pexi.
Pexi.
Przekonałeś mnie, Pexi.
Się wydaje, że to Space, bo za bardzo...
Ale ty już odpadłeś, tak nie możesz ty posądzać.
<laughs>
<laughs> Ja bym nie głosował na Space'a. Naprawdę.
Ta, to zagło- to zagłosuj i
No to wotuj, kurwa, no
Zagłosuj
tyle.
Wszystkie kile, jakie były, kurwa, co mnie Nitro na przykład zajebał, to zawsze gdzieś po lewej stronie mapy się kręcił.
Demokracja wygra.
Czemu nie zabijasz z prawej? Nie zabijasz z prawej, bo tam jest w chuj osób. Więc spierdala się na lewą szukać takich, co się alienizują, kurwa.
No to albo self-report, albo Pexi, no.
Pexi, kurwa... Nie wiem, kurwa. Nie wiem, nie wiem.
To uważajmy na nich, to jest dopiero pierwszy kill.
Jak na nich, kurwa, jak on wyleciał.
Jak na nich, jak on wypierdolił?
<laughs> Jaki Peksy już nie ma.
No, no tak.
Kto skipował? Brązowy?
Ja skipowałem.
Wargorek skipował.
Wargorek? Dobra.
Jeszcze go bronił.
Muszę Sandra zgubić.
No i szef nie żyje.
Znowu spamowałem merką, w elektryku był graczu.
To prawda, zostawiłam go w tym elektryku i wyszłam.
Ja pobiegłem, Ja ze Space'em byłem.
Ja byłem teraz...
Ja byłem z Sandrą, wchodziliśmy do Weaponsów.
Ja byłem z Finkiem w dwa.
A skąd przybiegłeś, Nitro?
Jeszcze raz?
Skąd przybiegłeś do Shieldsów?
E, od lewo, od Media B. Me, me
Ale on był w Weaponsach, a nie w Shieldsach.
Powiedz, gdzie poszedłeś po z admina?
Do admina poszedłem właśnie do elektryka, bo jak się odpalało oksygen, zrobiłem oksygen jeden, to poszedłem sobie do elektryka, żeby sprawdzić, czy ktoś coś tam
A ty, Wargorek, co robiłeś?
Ja byłem, jak był, jak się to zaczęło, to z tym powietrzem, to poszedłem do admina, zobaczyłem tam Space'a i poleciałem szybko do dwa i tam był Finek.
A skąd przybiegłeś do admina?
Byłem w adminie i robiłem...
Ale skąd przybiegłeś, kurwa?
Nie wiem, wszyscy byli na prawo, tylko ty, kurwa, Semiś.
Dobra,
chyba self-reporcik poszedł, nie?
Ja byłem na lewej stronie, bo poszedłem z tym.
Jak to jest
No Semiś.
Ty, twój stary jest rudy. Ja poszedłem, widziałem cię w Medbayu. A jebać, już nie będę nawet nic mówił.
Tak.
Przepierdolcie grę. Ukrainiec wam coś powie, wyłykacie.
Haha, zdychaj z S O S, kurwo.
Masz mato.
No to Winek już, tak?
No, twój stary Winek.
Sam dobrze, jak nie żyjesz, kurwa, z ostatkiem, jesteś dusisz się, kurwa.
E, dobra. E, Space?
No.
Ty wychodziłeś z Sandrą z elektryka?
Nie, wyszedłem sam.
Niemożliwe, wychodziłeś z Sandrą z elektryka. I jej ciało było... A bo dobra, gdzie skończyłeś?
Space.
Gdzie skończyłeś?
Ja skończyłem teraz na...
Gdzie skończyłeś? No?
Yy, po prawej stronie nawigacji kamery mnie widziały.
Nie ma opcji.
Kamery mnie widziały.
Nie ma opcji, kurwa. Nie widziały cię kamery, bo ciało było...
Kamery mnie widziały, bo kamery działają.
Ciało było po lewej stronie w dolnym, w dolnym reaktorze. A Nitro, gdzie ty byłeś?
No ja ci mówię.
Ja byłem na tym, <laughs> ja robiłem karty na ten jeden, dwa, trzy, cztery na lewo od, yy, od kamer. Re reaktor.
Ale wychodząc z elektryka mijałem Nitra właśnie.
Czyli też, ty, czyli też mógł to być Nitro. Bo Wargorek to nie był na pewno.
No ja mam dwa taski, ja mam Medbaya i w nawigacji.
Do zrobienia jeszcze.
Czyli kto został, jak to?
No ty albo Space, no bo ja byłem z Wargorkiem.
Czyli Space.
No nie ja.
<laughs> Dobra, po tym to nie ja, kurwa, na kogo woda.
To nie ja, kurwa.
To nie ja!
To
To nie ja.
To nie ja!
Ukraińcu jebany.
Sami wardę, kurwa, za z golfa.
Ja pierdolę, wy jesteście tu heady jak chuj, nie?
Ale-
Space to jest kurwa gorszy niż Semi, jeśli chodzi o bycie impostorem.
Dodatkowym, kurwa.
Ja pierdolę, no.
Zamknij mordę.
To powietrzysz, chłopie.
Wygrałem.
Ja pierdolę.
Sam na was ugrałem!
Wiedziałem.
Kurwa, no Space, Space się tłumaczy, kurwa, to nie ja i chuj, no.
To nie ja.
Ale Space jest idiotą, on rzuca z pizdy jakieś oskarżenia na ludzi, kurwa.
To nie ja, kurwa.
Ale
No nie wiem.
I ludzie to łykają, kurwa. Ja nie
Space kurwa cały czas mnie reportuje przygód
Wy zapominacie, że to jest Space, to jest koleś, który kurwa ogarnia od dwa tysiące dziewiętnastego kurwa dealerów kurwa i cały czas pod nich kratę trzyma i żadnego nie ogarnął, co spierdolił, że z nimi gada? Został kolegów wymyślił w R P kurwa?
To jest, Space to jest kurwa, o, osoba, osoba jest na matwizie, kurwa, a na napadzie zawsze źle dzieli siano i chuj, no i...
Nie wiem, kurwa, go słuchać nie można, kurwa.
A to mi się wyda...
Na Ukrainie jest Matwis, kurwa?
Ta.
Nie wiem, ty kurwa w Radomiu nie, mieszkasz, to nie wiem co gorsze, kurwa.
<laughs> Ja mam chociaż szkołę nie łuku jebany.
Semi z Krzychem hulajnogi ładował w Warszawie.
Nie, to jest niesamowite. Jeden z Radomia, drugi z Ukrainy, kurwa.
No, starczy, kurwa, na dzisiaj.
Ale nie wiem, kurwa, Semi i Space to co nie wiem, ich się kurwa nie słucha, debile, no.
Trzeci rudy, czwarty zezem.
Ja sam się kurwa w każdej rundzie blokuję.
A kto był Peksy Nitro, tak?
Tak.
Tak.
Ale
A Pexi wyleciał pierwszy tak za darmo.
Ale ci ładnie sabotowałem.
A za co wyleciał?
No dobrze, dobrze, no.
Nie
Ja
No bo ktoś tam powiedział.
głupi.
Ja, ja
Ile można, kurwa?
Dobra.
No, to już wiemy, że Exi. Że to było na melanżu, brat. O, to jest o mnie. To jest ja, to jestem ja, Don Popusion.
Dobrze, kurwa, kto go zabił? Piątkę przybiję.
Sandra, gdzie byłaś?
Ja?
W, w adminie
Dobra,
Kurwa, w O
była.
powiedzcie, kto, gdzie teraz kto skończył.
dwa, a... Boże, w adminie robiłam O dwa.
Ja skoń...
Ja skończyłem w drodze do dwa. Tam, to, to miejsce, które kamery
Ja widziałem Nitro, jak
Ktoś był ze
widzą.
biegał na reaktor, chyba.
mną teraz w adminie. Ktoś był ze mną w adminie.
No.
Ja...
Ja z Pexim byłem na tym.
Ja biegałem, no, robiłem jeden, dwa, trzy, cztery.
Ja skończyłem w elektrykalu.
Ze mną, no.
A ja skończyłem w twojej starej ostatnio. Możesz mieć brata.
Fajnie. Nie zazdroszczę.
Kurwa, Ukrain... Ukrainkę ruchałeś?
Kurwa, żeby to jedną.
Z, o, z, o, z obrzydzeniem, ale owszem.
Ukrainki lepsze od Polek, jebać Polki.
O,
O ty kurwa
Jebać Ukrainę.
dobra.
jebana, który to powiedział?
To w Space'a.
Masz wołta.
Oddaj Lwów Space.
W Space'a, w Space'a.
Space?
Space.
Masz wołta.
Jak oddasz Lwów, to cię oddamy do gildii.
<laughs> Dobra, macie, weźcie sobie, weźcie, weźcie.
Ogólnie to ciało leżało na górnym silniku.
A chuj, już Space ma wołta za to, co powiedział.
Spierdalaj.
Ta.
Ja też dałem za Lwów.
A powiesz coś po zwierzęcemu, please?
Space to se wrogów kurwa robi.
Nie umiem.
Wczoraj do, do budynia na dziadu mówił.
Ja, ej, Space, ja mam takie pytanie, bo ostatnio twoja mama mi powiedziała, ja ci dyszku daję, ty mi lasku potargaju i nie wiem, co to znaczy.
No.
Mógłbyś mi przetłumaczyć?
No, że ona ci da dychę, ona ci da dychę, a ty jej lachę opierdalasz.
Ale żeby się jej laskę zrobił.
To może...
Geniusz.
To może nie nagadałeś.
Nitro się sam spanczował, kurwa.
<laughs>
A, już.
W Lulu pięćdziesiąt w żopu stuwa.
Dobra, i teraz tak, jest Space i jest Wargorek, bo, bo coś tutaj mi śmierdzi, kurwa,
Dobra, to...
Nie.
pod napleciakiem tak zwanym.
Ja nie. Kurwa, ja byłem całą rundę z Pexim na elektryku i miałem chyba Semisia,
To bo...
Ta, ta, a no.
kurwa, z kamer.
Ja to cały czas, całą rundę siedziałem w kamerach.
A Gracol się sam potknął, nie? I wypierdolił.
A że szefa, szefa zabiłeś?
Ty go zajebałeś, albo Sandra.
To ja. Ja byłam w adminie, robiłam ar- a, alarm.
Kto jest na niego cięta całą...
Alarm.
Papa Garcia nie będzie dumny.
Kto jest na niego cięty całą grę?
Papa jest i ja.
Ja w Rudego rzucam. Chyba, nie, albo skipa, chuj wie w sumie.
Nie wiem, ja i tak dałem na Space'a, to dajcie skipa.
Ale skipujemy czy kurwa...
Ja skipnąłem, ja skipnąłem.
Skipujemy? No to skip.
No dam na Space'a, no.
On dał na mnie, kurwa. Pexi pewnie też. Kondon.
Dajcie skipa.
Exi nie żyje, kretynie.
Pexi, Pexi, nie Exi.
Co, kurewko?
Dobra, Semisia i Space'a trzeba tu się... I Wargorek jeszcze jest tutaj. Podejrzanych. Finek, kurwa, śmieciu jest.
Ej, dobra, widziałam na kamerach, jak Space wyskoczył z wentów przy nawigacji. Widziałam, cały czas stałam. Widziałam, jak, kurwa, widziałam. Sergiusz i Finek byli w O dwa, a reszta pobiegła do admina.
Dobra, to jak mi wytłumaczysz to, że leżą dwa ciała w adminie?
Widziałam, kurwa. Widziałam cię. Widziałam, nie wiem, kurwa, widziałam cię, Space, jak wyskoczyłeś.
No dobra, no to jak wytłumaczysz to, że dwa ciała w adminie i mnie widział Nitro i Finek, że
Widziałam cię.
Dobra, jest tak, jest
zostałem nie
Ja cię nie
Space.
wszedłem.
widziałem, Space.
No to Nitro mnie widział.
Jest Space.
Przysięgam na wszystko, wyskoczył z wentów, no.
To nie
Space.
Na kamerach siedziałam cały czas.
wyskoczyłem.
Space, Space i Semiś, bo Finek na, naprawił o dwa.
Na Ukrainę przysięgam.
Ale przecież ja u góry naprawiłem o dwa.
Chuj z Ukrainą.
Dobra, Space'a, botujcie Space'a, a potem
Ja
Space mi
Serio, widziałam,
Semisia.
ogólnie
jak wyskoczył z
się wydaje na pewno.
mogę powiedzieć tak.
wentów.
Potwierdzę wersję Sandry, wotuję na Space'a, bo widziałem, jak z admina biegła.
Ja, ja w ogóle Space'a nie widziałem, jak z Nitrem biegłem cały czas, więc...
Jak, jak byłam na kamerach, wszyscy tam byliście i nagle zaczął dzwonić alarm.
No.
A, poszedł double kill.
Sergiusz z Finkiem byli na O dwa tam, żeby zrobić ten, a e, Space, Semiś i, i chyba Wargorek, czy kto, ktoś tam jeszcze, pobiegliście do admina.
Sandra wali z chuja.
Nie, byłam na, nie mam tasków, kurwa, i siedzę na kamerach, już się nudzę, no.
Ja już też tasków właśnie nie mam, kurwa.
No też już nie mam od dwóch minut.
No, właśnie.
No, ja też nie mam od początku gry. <laughs>
Fajnie.
<laughs> Dzień dobry.
No.
Siema, Semiś.
Siema.
Co tam? Jak się było impostorem?
Nie, zajebiście.
Tak?
Mimo że nim nie jestem, no.
No dobra.
Oddech na plecach.
Ej, wiesz co, Nitro, ogólnie jeżeli chcesz wotować semi... A, to jest...
Już go zwotowałem, no. No bo ciebie widziałem na O dwa, a Sandra dała info o Space'ie.
Ale dobra, ty ile widziałeś od, na O dwa tego Finka?
Czy no Finek trochę tak śmierdzi, nie powiem, że nie, bo ja go widziałam na tym O dwa, ale on tak podszedł, nie podszedł do tego
No dobra. Tylko, że-
Finek jakby, jakby chciał, Finek jakby chciał, to by mnie zajebał.
alarmu.
Ale przecież poszedł double, double poszedł w tamtej rundzie.
Cię zabił, to prawda.
Ale ja Finka miałem cały czas przy sobie, więc to nie...
A może miał cooldowna, kurwa.
Dobra, no to nie wiem.
Dobra, cooldowna to ty za chwilę będziesz miał.
Ty na zebach zaraz będziesz miał, kurwa.
Kliknijcie Semisia. Ta?
No nie wiem, ja wołtuję Semisia, bo nie wywalimy i tak
Tak jesteś cwaniak?
Kurwa, no nie wiem, no.
Finka, Ale Finek mi śmierdzi.
Bym ci kloca na czoło postawił i by się skończyło, no.
Sandra- Sandra mogła- Chuj, zaufam, kurwa, nie wiem, no przejebaliśmy albo nie.
Nie wiem. No to przejebaliście, to wołtuję sam na siebie.
S.
Nie no, kurwa, z kulą jebaną, z Ukraińcem grać jako impostor.
G G.
Ty byłeś?
Nie wiem, kurwa.
No.
Nie zauważyłem, że się dioda świeci, kurwa, na kamerach.
Ja myślałem, że Sandra, ja myślałem, że to Sandra była.
Nie, ja nie, no, na kamerach stałam,
Gdyby nie, ta dioda jebana, to bym, kurwa, ugrał.
Ja myślałem, że ty Space'a wjebałaś specjalnie, po prostu fake.
Dobra.
Haha, łatwo.
Nie, no co ty, na serio, serio.
Ja spierdalam.
To na chuj siedziałeś, kurwa, tutaj cały czas, to zagraj jak siedziałeś, kurwa.
Taski robiłem.
Daj jednego zagraj.
Coś.
Zagraj.
Dawaj, lasik, lasik.
Lasek.
Za, zagraj dla kolegów, dla kolegów.
A, laścik.
Dobra, to laściki na
Dla